Spotykamy się dzisiaj w święto, ważne święto religijne. Ono się nazywa Szawuot, to są Zielone Świątki. Na Zielone Świątki, czyli na święto Szawuot, jest jakby podwójnym świętem, bo jest zarazem świętem zbiorów. A to jest święto rolnicze. Dlatego tego dnia czyta się Księgę Rut. Księga Rut jest księgą w dużej mierze o zbiorach, ale przede wszystkim o tym, która uczy, że należy się dzielić. Należy się dzielić wiedzą, umiejętnością, torą i na to miary nie ma. A przede wszystkim należy się dzielić z przybyszami i z ludźmi biednymi. I ta ważna, jakby ważny, ważny element tego święta jest zapisany w księdze. Drugi element tego święta to jest święto ofiarowania Tory. Czyli to jest święto, które jakby jest w rocznicę momentu, w którym Bóg dał Torę na górze Synaj. Wiemy, że Tora została dana na tej górze i temu ofiarowaniu Tory towarzyszyły grzmoty, trąby. W Biblii się mówi o szofa, o szofarze, o trąbach boskich, które towarzyszyły temu wielkiemu wydarzeniu. To był jakby wielki, powiedziałbym, zgiełk, hałas, taki rodzaj bardzo uroczystego, bardzo podniosłego i dramatycznego momentu, któremu towarzyszy jakiś wyjątkowy dźwięk. I ten dźwięk to, to kojarzy mi się właśnie z wysadzeniem synagogi. Dzisiaj mija siedemdziesiąta rocznica wysadzenia synagogi na ulicy Tłomackie dla generała S S Stropa. To był symbol końca pols- polskiego żydostwa i on bardzo się przygotowywał do tego, żeby to wysadzić z hukiem, żeby to było widoczne i żeby to było takie mocne. My oczywiście, ta synagoga po wojnie, to były gruzy potem wywiezione. Nic z tego nie zostało, na tym miejscu stanął błękitny wieżowiec. Nie sposób myśleć o tym, że kiedykolwiek zdołamy odbudować tę synagogę, to jest niemożliwe. W związku z tym zostaje nam tylko jedno, to znaczy pokazanie modelu, jak ta synagoga mogła wyglądać. Zależało nam na tym też, żeby to było blisko tego miejsca, to znaczy, żeby ludzie, którzy tu przyjdą, mogli zobaczyć mniej więcej taką orientację, jak mogła wyglądać ta część Warszawy w czasie wojny, przed wojną i w latach poprzednich. I to jest też bardzo ważny element, to znaczy całkowicie zmieniła się Topografia miasta, zmieniła się geografia i to próba, jest nasza próba odtworzenia takiej pamięci wizualnej. Ludzie najlepiej się pamięta nie poprzez książki tylko, ale właśnie poprzez obrazy, zdjęcia, prawda? I zależało nam na tym, żeby umieścić możliwie najlepsze zdjęcia tych budynków, które tutaj stały, a więc i synagogi, i sto, jest tu budynek przedwojennego Biblioteki Judaistycznej, jest budynek, w którym się mieściła centrala telefoniczna, a gdzieś tutaj dalej jest budyneczek, w którym się mieścił Związek Literatów i Dziennikarzy Żydowskich. To było w pewnym sensie centrum żydowskiego świata w Warszawie. I właśnie dlatego zależało nam na tym, żeby to tutaj pokazać.
Podstawą tego pomysłu było to, żeby wpisać Plac Tłomacki w Plac Tłomacki, czyli po prostu, żeby postawić tam, gdzie żaden z warszawiaków nie pamięta już prawie tego, a, a dziewięćdziesiąt parę procent nie wie w ogóle, że istniał Plac Tłomacki, żeby go tutaj odtworzyć, bo bez niego to opowiadanie o synagodze, że była wielka, że była piękna, że była zbudowana przez samego Marconiego, że miała dwa tysiące trzysta miejsc siedzących, nic nie mówi. Tak, jeśli się nie widzi, w jakiej przestrzeni ona królowała, którędy się do niej dochodziło, jak ruchliwe to były ulice, że jeździł tam tramwaj, tak, to wszystko pokazuje ta rekonstrukcja. I nie widać by było bez, bez tego otoczenia, nie, nie można by było moim zdaniem zrozumieć w ogóle synagogi, ale też zrozumieć yy, współistnienia dwóch kultur.
Mam dziwne uczucie, trochę surrealistyczne z tym drzewem, które nad nami wyrasta, ale rzeczywiście jest, jest to zupełnie inna przestrzeń, w tym sensie, że jesteśmy otoczeni ścianami i można sobie wyobrazić, jak to wyglądało. Myślę, że to teraz jest bardzo duży tłum, ale jak chodziłem tutaj wcześniej sam, to naprawdę ma się uczucie przechodzenia przez miasto. To jest coś, albo nie wiem, jakieś zupełnie dziwne, nowe uczucie. Może, może to jest nawet lepsze.
Wszystkich, wszystkich warszawiaków zapraszamy. To jest w takim miejscu, że właściwie z każdego punktu Warszawy jest blisko, tu jest stacja metra, tu są linie tramwajowe, także zapraszamy do, mam nadzieję, że do września ten model będzie tutaj stał i każdy będzie mógł zobaczyć, jak to miasto wyglądało.